Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy.
Chcesz zdjąć tipsy, ale nie wiesz, jak zrobić to w bezpieczny i bezinwazyjny sposób, nie niszcząc przy okazji tipsów ani naturalnej płytki paznokcia?
Takie tipsy na kilka razy.
Mam na to sposób. Żeby nie uszkodzić tipsów, ważne jest, żeby twoje tipsy były bardzo wysokiej jakości. Do tego sposobu potrzebujemy płynu, ciepłej wody i opcjonalnie możesz jeszcze dodać olejku lub oliwy.
Okej. Mydło. Oliwka.
Patyczek do manikiru też może się przydać. Teraz moczymy nasze dłonie przez około 10-20 minut, starając się cały czas delikatnie podważać tipsy.
No. Paznokcie się troszeczkę rozmiękną.
Moje dłonie są już namoczone, więc patyczkiem do manikiru staram się delikatnie je odkleić od paznokcia. Kiedy wszystkie tipsy mamy już zdjęte, osuszamy je dokładnie na ręczniku papierowym. Kiedy nasze tipsy są już suche, ponownie bierzemy patyczek do manikiru i nawijamy naklejki na ten patyczek, pozbywając się ich z tipsa.
Kurde. Ej, ale tip.
Jeżeli mocowałaś tipsy za pomocą kleju, to jego pozostałości możesz pozbyć się za pomocą baferka lub frezarki.
Ale macie tip tutaj.
Teraz w pełni oczyszczone tipsy należy odłożyć do akrylowego pudełka, żeby się nie zniszczyły oraz nie pogubiły.
Tylko tak jak ona mówi, to one muszą być dobrej jakości, nie takie badziewko. To się tutaj zastanawiam, czy to będą dobrej jakości tipsy, chociaż są takie dość twarde, więc to raczej będzie git, ale te kupiłam tutaj w chińskim sklepie obok i te są już takie miętkawe, nie? Takie... Kurde, no powiem wam. Dajcie znać, jak ktoś testował.
To bardzo ważna praktyka, jeżeli chcemy, żeby służyły nam na bardzo długi czas. I gotowe.
No co, piękny mani. Co ja tu mam? Pewnie jeszcze podpiłuję, no. No i po co mi takie TikToki wysyłacie? Po co mi oznaczacie, żeby co? Ładne, tu nic ciekawego nie ma. Piękny pazur u stopy, ładnie zrobiony. Nie rozumiem. O, musimy nową serię zrobić. Nowa seria. Zamiast kulochłosty? Coś naprzeciw. Quloo. Ogłaszam konkurs na nową nazwę nowej serii, gdzie są chwalone paznokcie. Ale obawiam się też, że niektórzy <clears throat> nie do końca będą świadomi tego, że nie do końca dobrze robią paznokcie i będą tam wstawiać te paznokcie. Więc chyba raczej nie będzie nowej serii, bo to będzie taki miszmasz, że szok. Taka seria chwalenia najlepszych stylistek, no. Ale one by się musiały same zgłaszać w sumie, nie? Żeby je przesiać w chłoście, tak? Aha, żeby mimo ładnych paznokci, żeby wstawiały do kulochłosty i ja będę wręczać zaproszenie do nowej serii, żeby pokazała ta osoba więcej swoich ładnych prac, tak? Bo się nadaje. Trzeba to obmyśleć. Widzowie, zapiszcie mi pomysł gdzieś tam. Od tipsiary do pronailsiary.
No to jest to pomysł, no.
Papa, księżniczko! Ale dziś nie o niej. Każdego dnia tak naprawdę spotykam się z filmami w stylu: nie masz takiego kolorowego żelu, zrób go sama, dołóż kropelkę hybrydy, wymieszaj go z czymś. No okej, wszystko fajnie, ale czy to tak naprawdę jest dla nas bezpieczne? Sprawdźmy to. Najpierw do cleara dołożyłam hybrydę typu glass i
Ale czekaj, czekaj, ty dołożyłaś do cleara hybrydę, ale nie powiedziałaś, czy używasz tej samej marki produktów, czy producent zaleca mieszanie, czy jest to wskazane, czy można, a jeżeli można, to jakie serie ze sobą, bo na przykład jeżeli chcecie mieszać ze sobą lakiery o Quloo, to jak najbardziej możecie, ale nie możecie mieszać serii ze sobą. Mamy dwie serie. Mamy serię zwykłą, zwykłych takich kolorów, lakierów hybrydowych i mamy serię BKT. Więc BKT z BKT możesz mieszać, ale BKT ze standardową serią absolutnie nie. Nie można ich ze sobą mieszać, ponieważ tam są zupełnie inne formuły. Więc to jest bardzo ważne, żeby dopytać producenta, co z czym się będzie dobrze łączyło i co z czym bezpiecznie można zmieszać, bo no tutaj, no słuchajmy dalej.
utworzyłam sobie lekko przeźroczysty niebieski żel. Na górną warstwę zaaplikowałam clear w połączeniu z zieloną hybrydą. Na pierwszy rzut oka wyglądało wszystko ok, ale spójrz, co zadziało się za chwilę. Oho, i nie jest już tak pięknie. Dlatego przestańcie bawić się w małych chemików i kupujcie gotowe produkty, które zostały przetestowane, aby zapewnić bezpieczeństwo swoim klientom.
Że się nie utwardził w środku, to jest też kwestia proporcji albo tego, jak dużo się nałożyło żelu. Bo nieraz widzieliśmy, że nawet w gotowych żelach, coverach, czyli z pigmentem, tylko że nie zielonym, a beżowym, też takie rzeczy się dzieją, kiedy nałożymy za grubo. Przypomnijcie sobie wielki test lamp. I były tam serie live'ów i jeden z tych live'ów dotyczył właśnie żelów cover. I widzieliśmy, do jakiej grubości w głąb ten cover się utwardzi, a gdzie on w środku będzie już pływał. Więc to jest na tej samej zasadzie. Każda lampa i każdy produkt z tą konkretną lampą będą inaczej na siebie oddziaływać. Będą lampy, w której głębiej wejdą te promieniowanie, opromieniowanie wejdzie i głębiej się to utwardzi, a będą takie lampy, że tylko troszeczkę się to utwardzi i nie wiemy, jakiej lampy używała Katarzyna i nie wiemy, jak długo utwardzała, bo to są tak jakby dwie różne <clears throat> serie produktów. <clears throat> Aż mam chrypkę, nie? Jeden produkt mógł się tyle utwardzać, drugi tyle, ile faktycznie ta mieszanka powinna się utwardzać. Więc tutaj mamy dużo, dużo niewiadomych w tym TikToku, chociaż jest fajna rzecz poruszona, że produkt może się nie utwardzić w środku, owszem, tylko nie do końca zostało wytłumaczone to, że to może być kwestia również tego, jak dużo tego nałożymy, czy nie nałożyliśmy za dużo.
Trzeba byłoby się tu cofnąć, zobaczyć, ile tu było nałożone.
Utworzyłam sobie lekko przeźroczysty niebieski żel. Na górną warstwę zaaplikowałam clear w połączeniu z zieloną.
No i nie wiemy, czy po prostu za dużo tam nie było pigmentu, że te proporcje zostały zaburzone, czy to kwestia, że za grubo, czy za dużo pigmentu, czy jedno i drugie w połączeniu. Za dużo niewiadomych, ale problem jest fajny tutaj poruszony, że faktycznie trzeba sprawdzać, czy jak jest produkt mocno napigmentowany, czy się na pewno wszystko dobrze utwardzi, więc taką mieszankę albo jakiś żel cover, albo żele cover musicie najpierw sprawdzić, przetestować na waszej lampie, zrobić taką kulę żelu, utwardzić ją w lampie, wyciągnąć i zobaczyć, sprawdzić grubościomierzem sobie zmierzyć, ile milimetrów w głąb ten produkt się utwardza i przypadkiem tej grubości nie przekroczyć, bo tu nie wiemy, czy Katarzyna przekroczyła może grubość dla tego konkretnego produktu i tej konkretnej lampy, czy o co chodzi. Jest dużo niewiadomych, to się nadaje na serię TikToków. Albo, no już taką mamy serię Wielki Test Lamp, ale może ktoś jeszcze w takiej krótszej wersji też to będzie miał ochotę zrobić, niż w takiej porządnej, dużej. Testowaliśmy kilkanaście lamp, różne produkty, hybrydy, żele, bazy były testowane i oglądaliśmy, jak głęboko wejdą promienie UV i jak głęboko się utwardza dany produkt w danej lampie. No. Nie, jakie 12-letniej klientki? Miejmy nadzieję, że będzie fajny TikTok i ktoś jej po prostu taki plastikowy tips przyklei na tasiemce. Ach, metamorfoza pazów, bo to po polsku, więc tu nie liczę na to, znaczy liczę na to, że tu będzie świadoma stylistka, która po prostu no, nie robi takich durnych rzeczy, jak robienie długich paznokci, tak długich, 12-letniej klientce, a z drugiej strony mam nadzieję, że to clickbait. Inspiracja. O nie, żele! Ale to chyba była baza peel off, nie? Na górze. Czy tu nie mamy czasem bazy peel off? Jak zwykła baza, to to jest wszystko tam pozalewane. Skórki, tu aż się świeci cała fałda lateralna i druga też. Albo clickbait. Może to jest baza peel off, clickbait, żeby były wyświetlenia. I tylko nie pykło, bo nie ma. Szkielet, no tu jest prawdziwy szkielet, nie? Zostaw łapkę. Słupka też. 0 złotych, bo to siorka. Takie pozalewane skórki, zobaczcie. Po czym to poznać, że tu po prostu, tu jest, jeżeli tu jest odbicie światła, to znaczy, że baza idzie do góry. Baza idzie do góry, jest na fałdzie proksymalnym, czyli zalane fałdy proksymalne. Tak krzywdzić własną siostrę? Albo to clickbait i ona to będzie je szybciutko ściągać, albo serio ktoś totalnie tak durnie postępuje nieświadomie.
Albo clickbait, no. Co myślą w komentarzach ludzie? Nawet jeżeli po to, by przestała obgryzać, to zdecydowanie za długie, zwłaszcza że dzieci biegają i przewracają się, a nie wspomnę o WF-ie w szkole, no. Czy to jest zrobione, żeby dziewczynka unikała obgryzania? Jeżeli tak, to dlaczego takie długie? Dlaczego nie tylko do opuszki nie przykryć żelem? I dlaczego to jest tak nieudolnie zrobione? No boli mnie trochę ten TikTok. Nawet jakby to było do żartów, to kurczę, takie 12-letnie dziewczynki pokażą tego TikToka mamie, powiedzą: mamo, przecież tu normalnie stylistki robią w salonach paznokcie. Od 12 roku życia można. I mama, kurde, się nie daj Boże zgodzi. Ach. Tutaj mamy od LJ komentarz, że to może być kobieta, co ma takie dziecięce dłonie. Kiedyś widziałam takiego TikToka zrobiony specjalnie, aha, żeby tak sklickbaitować. Później gość pokazał tę dziewczynę około 20 lat i faktycznie miała takie małe dłonie. Jeżeli to serio niby do żartów, to taki ktoś ma chore poczucie humoru. Chore. No może to był clickbait, bo tu słabo, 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 clickbait i coś tam się zaczyna dziać. 753 tysiące, bo komuś tutaj bardzo słabo szło, walnął se clickbaitem i tam nagle coś tam idzie do góry co niektóry TikTok. Może tak być. Niektórzy naprawdę, ja nie mówię, że w tym wypadku, broń Boże, ale niektórzy naprawdę nie cofną się do robienia naprawdę obrzydliwych rzeczy, żeby mieć wyświetlenia. I takie zachowanie, nie popieram go, dla mnie samo zachowanie jest już obrzydliwe. Fuj.
Dzisiaj robimy rocznicowe paznokcie. Już we wtorek z Kubą mamy 8 lat. Dlatego postanowiłam, że muszę zrobić coś wyjątkowego. Mega podoba mi się ten motyw, ale też takie paznokcie z literką.
O, bardzo ładny.
Z literką K jak Kuba. Łączymy te dwie inspiracje.
Moje paznokcie na ten moment wyglądają tak, także sami widzicie, że mam sytuację kryzysową, a nie może to tak wyglądać, bo jednak rocznica.
Krótkie, tylko chyba będzie troszkę ciężko. Czekaj, z tym pierwszą pokaż. No, trochę mogą być za krótkie teraz, ale nie, damy radę. Znaczy, <laughs> stylistka da radę. Ja już gadam jak stylistka, ja dam radę.
Nie może to tak wyglądać, bo jednak rocznica, no jest ważna. I dotarłam do salonu, musiałam je przedłużyć, były za krótkie, ale pani stwierdziła, że zrobi taką metodą bardziej nieinwazyjną.
Jest pochłaniacz, są sterylne narzędzia tutaj, czyste, dual forma z przedłużeniem. Że co?
Były za krótkie, ale pani stwierdziła, że zrobi taką metodą bardziej nieinwazyjną.
To jest mniej inwazyjna metoda, chyba coś źle zrozumiałaś. <laughs> Chyba coś źle zrozumiałaś, bo to jest metoda jak każda inna, żadna nie jest inwazyjna. To stylistka, jej brak umiejętności jest inwazyjny, albo narzędzia z bardzo złej jakości są inwazyjne, ale nie metoda.
Nie ma bardziej albo mniej inwazyjnej metody. Są po prostu mniej lub bardziej doświadczone stylistki. No ale dobra, może źle zrozumiała.
To naprawdę mega sprawnie i szybko, a następnie wzięłyśmy się za Baby Boomer, ponieważ chciałam właśnie taką bazę, a następnie wzorki.
Będzie zmiana kształtów migdał.
Rocznicowe pazy muszą się błyszczeć, dlatego dodałyśmy takie cyrkonie.
Fajny produkt biały, pięknie to ten baby boomer tam, no.
Paznokcie skończone, tutaj macie efekt przed i po. Ja jestem mega zadowolona, wyszły dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam.
Bardzo ładny, tylko ja myślałam, że tu będzie ta aura jednak, nie? A może tak to wygląda, że baby boomer, bo tu jest po prostu aura zrobiona. Może ona nie chciała, może ona chciała po prostu baby boomera, no tak też może być. Ale piękne gwiazdki, no. No fajne. Gwiazdka to troszeczkę była lepsza w inspiracji, ale to też jest całkiem fajna. Fajny kształt, ładny mani.
Teraz czas na reakcję Kuby.
Tworzyć. Proszę bardzo, tada!
Prawidłowo.
Tak, jak Kuba, no. <laughs> Tak. No, też mam.
Masz K na palcach serdecznych?
No.
Mi się nie pomylił z pierścionkiem?
Nie.
Bardzo ładne rocznicowe pazury. Takie sympatyczne ta literka K. No, dobrze zrobione, lećmy dalej.
Moja mama bardzo uderzyła w paznokcie. A jak bardzo, to chyba sami widzicie. Myślę, że nie trzeba dodawać kompletnie nic.
Super.
I oczywiście biorę się od razu za ściągnięcie wszystkiego. I nie będę przedłużać na nowo, będę robić korek
Ale tam brudek się zebrał, nie? To mama trochę pochodziła, zanim przyszła na naprawę. No, może czekała już na dzień, wiecie, dzień korekty z tym i tak trochę pochodziła, nazbierało się brudku.
na tych resztkach, które tutaj zostały. Skórki oczywiście sobie robię w dwie strony, moją ulubioną łezką z czerwoną gradacją.
Ale to raczej jest puder.
Tutaj widzicie, jak wygląda paznokieć przed całym zabiegiem.
Zabiegiem.
Posłużę się dzisiaj dual formami, bo po prostu nie
Ale Adaś, ty wszystkiego nie usunąłeś, kolego. Ty całego zapowietrzenia nie usunąłeś. Tu jest biało. Kolego, proszę to lepiej usunąć. Tam się zbierze brud. I najlepiej jak chcecie zapowietrzenia usuwać, to frezujcie nie od tej strony, bo zobaczcie, płytkę uszkodzicie. Tylko o, jak będziecie frezować od tej strony, to płytki nie uszkodzicie. Więc taki pro tip teraz tutaj wam daję.
chce mi się nadrabiać tych wszystkich krawędzi, skoro mogę zrobić to dual formą. Jest mały minus, bo muszę mieć lampę, która będzie taka dostosowana do tego.
Nawet nie trzeba, można albo od razu akrylożelem budować, nie trzeba nawet dual formy brać.
Ale ja wziąłem
Dual forma też w porządku jest do dorobienia krawędzi dolnych, żel galaretka będzie w porządku.
swoją, mama mi przytrzymała drugą ręką, daliśmy sobie jakoś radę. Po ściągnięciu dual foremki tak wygląda paznokieć. My go opiłowaliśmy pilniczkami od nałożyliśmy taki pyłek, który mieści na różowo.
Stareksa.
Ja oczywiście bardzo zapraszam do obserwacji mojego profilu. Jestem bardzo wdzięczny za wszystkie obserwacje. A tutaj kilka ostatnich osób, które postanowiły się mnie zaobserwować.
No fajnie od spodu wypiłowane.
No oczywiście dokończyliśmy. I moja mama może się cieszyć nowymi paznokciami.
Spoko, no Adaś, ile ty już będziesz miał lat? Jak się u nas pojawiłeś w Quloo, to miałeś, nie wiem, 12, 11? Pierwszy raz? Teraz już ile ma Adaś teraz lat? 14 może już będzie miał Adaś? Adaś to jest stary wyjadacz, on wie, jak tutaj naprawiać pazury mamom.
Brak Ci pomysłu na kolorowe stemple? Już lecę z pomocą.
O, Gosia!
Białą hybrydą do stempli odbiłam kwiatowy wzór z płytki 130 i utwardziłam go 30 sekund.
Ach, wcieranie pyłku.
Dzięki temu mogę mój wzór teraz wetrzeć dowolny efekt lustra.
Patrzcie, jak to pięknie się wciera.
Wybrałam fioletowy, złoty i zielony.
Oni mają te hybrydy takie właśnie bez lepkiej warstwy i one są specjalne, specjalne właśnie do stempli, bo zwykłą hybrydą to sobie tylko co najwyżej stempelek zniszczysz. Biała hybryda do stempli.
Białą hybrydą do stempli odbiłam kwiatowy wzór z płytki 130 i utwardziłam go 30 sekund.
Widzicie? Hybryda do stempli, niezwykła.
Dzięki temu mogę mój wzór teraz wetrzeć dowolny efekt lustra.
Na macie, żeby się pyłek nie wtarł, ale to będzie ładne.
Wybrałam fioletowy, złoty i zielony. Znałaś już taki sposób na kolorowe stemple? Daj znać w komentarzach, czy Ci się podoba ten wzór i zaobserwuj nas po więcej inspiracji.
Oczywiście, że znałam Gosia. Przecież byłam u ciebie na szkoleniu ze stempli. Ja już znałam. I poza tym, Gosiu, nieraz byłaś na Quloo w studio w Rybniku i nieraz prowadziłyśmy live'y i ty to pokazujesz od lat, te piękne, cudowne, szybkie rodzaje zdobień, więc te live'y cały czas wiszą na Facebooku. Wystarczy wpisać Quloo i Moira pewnie i wam wyskoczą. Możecie pooglądać, jak Gosia, jakie cuda Gosia robi z templami i folię można odbijać, i pyłki wcierać, i można sugar effect zrobić. No wszystko. Mówię wam, cokolwiek nie kupicie od Moiry, to będziecie zachwyceni. Uwielbiam tę markę. Jeżeli coś konkretnego potrzebujecie, zgłoście się do Gosi, ona na pewno wam pomoże. Moira Polska. Kurde. Mega. Fajnie, że mnie tak oznaczacie, bo ja uwielbiam patrzeć, jak ktoś stempluje, nie? Albo takie kompozycje robi, albo tu w pyłek, albo tu w folię, w to. Uwielbiam. Możecie mnie oznaczać. Pod Moirą, bo tak inne stemple mnie tak mniej jarają, bo zazwyczaj nie są takie estetyczne te stemple, albo tak ładnie zaprojektowane. No Moira to ma takie wyjątkowe te wzory. A z innych marek, no różnie bywa. Nie wszystkie mają kiczowate te wzorki, ale no różnie bywa.